Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co ten król chce tutaj. On jest za szybki, on nam ucieknie do Warszawy oczywiście, bo ma dwadzieścia osiem jednostek. Złapany. Mhm. A on nic ode mnie nie chce. Spoko. Yy, no to sobie pojedziemy. Pojedziemy sobie na przykład... A, w sumie... Dobra, podbijemy tą twierdzę rosyjską, bo czemu nie? Rosyjska twierdza zawsze w cenie. Można ją sobie zdobyć łatwiutko. Oddział gotowy do awansu. Ochotników sobie z-, tutaj awansujemy, dragonów. W miejscowości Bracław. Kasztelan otrzymuje dwieście pięćdziesiąt talarów. Oj, wydatki, wydatki, wydatki. No cóż, trzeba zapłacić, żeby zdobyć pieniądze później. Jedziemy i zobaczymy zaraz. Smoleńsk. Smoleńsk pod oblężeniem. Dobra, no bierzemy go. Bierzemy go, rozwalamy, totalna demolka po prostu. Idealnie. I je, dobre wieści. Wojsko zaporowskie traci sprzymierzeńców. No idealnie. Pięknie, dobra. Wojsko zaporowskie to jest oczywiście zbuntowana Ukraina. Na tamte czasy oczywiście. Przy dzisiejszej sytuacji politycznej to strach w ogóle się wypowiadać na tematy, y, kozactwa i Rusi, wiadomo. Napadłeś na moją wioskę. O, fajnie, fajnie. Nie wiedziałem, że to twoja wioska, ale dobra. No to cóż, no to chyba walczymy, walczymy z nim. Piękna kawaleria, piękna. Dla takich widoków się gra w Mount and Blade'a właśnie. No cóż, seria się pojawi na pewno na kanale. Możliwe, że w przyszłym tygodniu. Zobaczymy zaraz. Co to pięknie ci husarze, ja, pięknie, coś pięknego po prostu, coś cudownego. Zaraz mi ktoś palnie w łeb, przypuszczam. Tak jak się skończy, się skończy jak zawsze. Jakiś moskiewski rajtar tutaj walnie. Pyk, w łeb, ocz, naturalnie, ładnie. Pyk. No dobra, już. Weź się połóż. Dobra, leży. Na serię chyba wyłączymy powiadomienia, bo są strasznie wkurzające, irytujące i denerwujące. Nie. Je. Dobra. Yy, ogólnie to niezła porażka. Zaraz tutaj zginę pewnie.
Dramat, dramat. Aj! Oj! Dobra, żyję. Lecimy, lecimy na nich, lecimy na, lecimy na nich. Nikt mnie jeszcze nie zestrzelił. Jest dobrze. Jest dobrze. Co jest? Uratowałem się z tego. Uratowany z takiej opresji. Przez moją kawalerię, przez cudownych skrzydlatych husarzy. To, to jest lekkie przekłamanie Mount and Blade'a. Husarzy nie mieli skrzydeł na plecach. No ale nie można mieć wszystkiego, prawda? Je! Zabiłem jeźdźca razem z koniem, co jest? To jest ten potężny cios. To się dzieje, kiedy się daje wszystkie punkty w siłę. No i cóż, ile ich zostało? jedenastu. No, co tu dużo mówić. No, zwycięstwo po prostu.